Jednym z najważniejszych wzorców ruchowych jest wzorzec przysiadu. Tak, to Osi już zna pięknie. Wdech, trzymam napięcie, rozpycham kolana, tak? Jak będziesz rozpychając kolana mocniej na zewnątrz, angażujemy też mięśnie pośladkowe średnie, tak? I góra, wydech. Ok? Jak już opanujecie do perfekcji, to też mój ulubiony wariant przysiadu, który też jest świetnym też ćwiczeniem korekcyjnym, jest przysiad goblet z kettlebellsem. Tak jak Wam powiedziałem, ciężarów nie boimy się, ale też nie używamy zbyt dużych, tak naprawdę nic się nie zmienia. Ciężar zostaje na klatce, łokcie są skierowane w kierunku ud i powoli na wdechu schodzimy do dołu. Kontrolowana faza opuszczania i wydechem faza zginania, tak? W górę. Super. Bardzo ważne, chciałem, żebyś zwróciła sobie uwagę, żeby on cały czas przylegał do klatki piersiowej. Nie chcemy go tam miażdżyć, ale ja nie chcę, żeby on uciekał, tak? Żeby wisiał w powietrzu, delikatnie leży na klatce piersiowej.
Okay.